Wszyściutkich. Na kolejnym odcineczku z oczywiście Hello Neighbor, będzie to już czwarty odcineczek. Dzisiaj będziemy a co w ogóle tak, taki modkit jakiś jakby i stworzymy dzisiaj sobie własnego, własną mapkę z Hello Neighbor, jeśli będziecie wam się spodobała, to będziemy dalej tu coś tworzyć. Ja po prostu ja to pobrałem, będziemy to testować. Nie wiem, jak to wszystko będzie działać, ale już dobra. Pierwsze co, to możliwe, że zaczniemy od player spawnu, tylko nie wiem, gdzie to jest. Mam to przesunąć, czy jak? Czemu nie mogę player spawna dodać? Bo już się dodał. Co to jest? A nie, to jest ziemia. Ziemiowa, ale player spawn nie działa. Sąsiada dodam! O fuck! Co to jest za mapa? O, jest player spawn! Co tu się odpierdzieliło? Nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Mam halucynację chyba. Czemu to się zacięło? Muszę to wyjebać. Czekaj, mapka idź w dół. Znowu tu się coś masturbuje. Ej, co tu się stało? Ja chciałem tu dać w dół. Dobra, niech będzie to tak, ja już nie będę wnikał. Po prostu tu mamy sąsiada, który biegnie nam. Zbudujemy sobie tu na przykład takie coś jak szafę. Trochę dziwnie się tym steruje, ale już dobra. To trzeba iść tak. Potem odwrócić się, nawet nie wiem na jaką pozycję, bo nie wiem, gdzie to wszystko jest. Nie wiem, gdzie jest szafa. Tu. Czekajcie, tylko ja dojdę do tej szafy. Czemu tu się nie da schować, powiedzcie mi. Damy telewizorek! Gdzie on się mi jebnął? Telewizor i krzesełko. Dodam tu sobie jeszcze na przykład jakąś... Co to jest? To jest jakiś blok, to jest ściana. I dam na razie na to telewizor po prostu. Zobaczcie, jaki gigantowy telewizorek. I teraz to, to się zapisuje? Czy o co z tym chodzi? Co ja zrobiłem? Dobra, gramy play. Widzowie, coś się zacięło w ogóle. Całkowicie się zacięło. Nie wiem, co więc zostaw lajka, co sorry za taki króciutki odcinek, ale po prostu to nie będziemy w to grali, więc zostaw lajka, zostaw subika. No i to jest wszystko, więc pa, pa!